Cześć, witajcie, asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie tych oto przesyłeczek. Moi drodzy, ciąg dalszy Asasyna, łowcy okazji, ponieważ tutaj w tych właśnie paczuszkach są gry kupione za totalny steal, naprawdę. Zresztą zobaczycie zaraz sami, nie przedłużając, zajmijmy się odpakowaniem i na początku może ta mniejsza paczuszka, także otwieramy. Ok, tutaj mamy, słuchajcie, już tą paczuszkę. Niestety co nieco tutaj można zobaczyć, jaka jest zawartość, także no zapakowanie średnie. No ale mam nadzieję, że nic nie zginęło, wszystko jest ok i tak dalej. Także otwieramy, czekajcie, może tutaj w bardziej cywilizowanych warunkach to zrobimy. Chociaż nie wiem, czy tutaj było otwarcie, ale mniejsza o to. No nie, nie było. Okej, dobra, mamy to, także przybliżamy i wyjmujemy zawartość. Słuchajcie, jeśli chodzi o tą paczkę, to już nic nie ma. W środku trzy gierki. No i słuchajcie, jeśli chodzi o ceny, no to tak jak mówiłem, steal totalny. Lecimy. Słuchajcie, pierwsza gra. Czekajcie, ustawię sobie ładnie. Pierwsza gra to Kroniki Riddicka, Ucieczka z Butcher Bay, edycja rozszerzona. Wydanie Ekstra Klasyka Next. W środku oczywiście płytka, jest instrukcja wraz z poradnikiem, a także katalog gier od CD Projekt. Płytka w stanie, jeszcze sprawdzę. O, słuchajcie, lustro. Także fajnie. Także pierwszą grą jest Kroniki Riddicka. Następnie, słuchajcie, jest Mortyr 3, akcje dywersyjne. I to jest jakieś takie specjalne wydanie, ponieważ zawiera tą grę, a także Mortyr 2093-1944. Oprócz tego mamy jakieś tam trailery, wywiady, arty, tapety i tak dalej. No i słuchajcie, ja tą grę też wziąłem dla siebie z prostego powodu. Mam jedynkę Mortyra, mam dwójkę, wiem, że jeszcze jest jeden dodatek do trójki, czy po prostu jakaś gra oznaczona Mortyr 3. No a tutaj są te akcje dywersyjne. Zobaczmy, jak to wygląda w środeczku. Oczywiście jest płytka, nic więcej. Płytka w stanie, też zaraz zobaczymy jakim. Kurczę, też lustro, także idealnie. Dobra, więc słuchajcie, to jest druga giera. I teraz, słuchajcie, lecimy do ostatniego kąska, czyli najlepszej gry z tego akurat zestawu. I jest to, słuchajcie, Far Cry z kolekcji klasyki. Pierwszy Far Cry, co warto dodać. Jak tam zawartość? W środeczku jest oczywiście płytka. Na początku sprawdzam, jak wygląda. No też lustro, także pan sprzedający mega dbający o gry. Natomiast tutaj mamy oczywiście instrukcję.
Tak to wygląda, także jest pełen zestawik. Słuchajcie, za ten zestaw tych trzech gier zapłaciłem, uwaga, uwaga, 14 zł. 10 za Far Cry'a, 2 za Mortyra i 2 za Riddicka bodajże, więc no zdecydowanie było warto. Ale jednak to, co znajdziecie w drugiej paczce, naprawdę Was mega zaskoczy. No dobrze, w takim razie wjeżdża druga paczuszka. Zapakowana już jest no dość staranniej, jak widzimy. Także co, no słuchajcie, otwieramy i dobierzmy się do tej zawartości, ponieważ tutaj jestem bardzo, bardzo ciekaw tego wszystkiego. I od razu powiem, że w tej paczuszce znajdzie się gra... Oj, sorry. <laughs> W tej paczuszce znajdzie się gra dla wspierających, ponieważ jest to gra, którą nagrywałem. Także zobaczmy. Otwieramy, otwieramy tą folię. Dobrze, moi drodzy. Udało się w końcu to otworzyć. Też bardzo fajne zabezpieczenie tutaj, żeby nic nie wyleciało. Zdejmujemy i tu już mamy pełną zawartość. Moi drodzy, moi drodzy, co my tu mamy? Co my tu mamy? Wy już pewnie trochę widzicie. Ja już tutaj wyjmuję, w środku nic nie ma. Natomiast tutaj mamy całą zawartość, także wyjmijmy wszystko i zobaczycie, co konkretnie mieliśmy w tej paczuszce. A mieliśmy, słuchajcie, gry. Najpierw właśnie zacznę sobie od tego tytułu, który jedna z osób dostanie w Mystery Boxie, a jest to Władcy Much Wrzut na D. Jest to, słuchajcie, gra oczywiście, którą nagrywałem na kanale, tak więc jeden z widzów będzie mógł pograć. Płytka lustro, także idealnie. Oprócz tego mamy karteczkę, która jest instrukcją. I tutaj jeszcze, słuchajcie, mamy jakąś karteczkę. Co to jest? A, dobra, to mało istotne. Tak więc, słuchajcie, pierwszą grą są Władcy Much. Lecimy dalej. Kolejnym tytułem jest Destruction Derby 2 z Ekstra Klasyki. Nie jest to Ekstra Klasyka Next, jest to ta Ekstra Klasyka w cienkim opakowaniu i to jest ta pierwsza Ekstra Klasyka z tego, co kojarzę. W środku oczywiście jest płyta Destruction Derby. Sprawdźmy, jak tam tutaj, też lusterko, także super. Jeżeli chodzi o papierkologię, no to mamy tutaj katalog produktów, a także instrukcję. Tak więc jest komplecik, fajnie. Następną grą, słuchajcie, następną grą jest Hopkins FBI. Bardzo fajna gra z mega dubbingiem. Jak widzicie tutaj Gajos, Fronczewski, Pazura, także no legendy polskiego kina zdecydowanie. Płytka się znajduje, płytka w stanie, no lusterko, naprawdę pięknie to wszystko wygląda. Oczywiście tutaj mamy katalog, mamy instrukcję, także komplecik również się znalazł.
I słuchajcie, mamy tutaj jeszcze tak, zanim przejdziemy do najlepszego kąska, to mamy jeszcze dwie płytki z Microsoftowymi rzeczami, jakieś sterowniki. Tutaj mamy do Sidewindera, czy tam Windera, nie wiem co to jest. A tu podobno jest jakaś gierka, nie mam zielonego pojęcia co to. I słuchajcie, teraz coś, dlaczego ja w ogóle wziąłem te gry. To był właśnie powód, dla którego to licytowałem. Głupki z kosmosu. Słuchajcie, jest to mega rzadka gra, mega unikatowa gra. I jest to niewątpliwie dla wielu gra dzieciństwa. Ja osobiście nie grałem, oglądałem wiele materiałów z tej gry, ale grać nie grałem nigdy. No i jeszcze sprawdźmy sobie zawartość, czy wszystko jest. Dysk numer 1 jest, dysk numer 2 jest, dysk numer 3, moi drodzy, jest i dysk numer 4 również się znajduje. Słuchajcie, zdecydowanie było warto, ponieważ za cały ten zestaw Hopkins, Destruction, Władcy Much oraz Głupki zapłaciłem 24,50. Była to licytacja i udało mi się ją wyrwać, te gry udało mi się wyrwać w naprawdę niesamowitej cenie. No chociażby dla tych głupków z kosmosu, no zdecydowanie było warto. Także moi drodzy, Adam Łowca Okazji po raz kolejny nie zawiódł. Bardzo fajne gry w bardzo fajnych cenach. No i cóż, i to tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, jak oceniacie ten zakup, czy było warto, która gra jest Waszą ulubioną, która Wam się najbardziej podoba z tego zestawu i dlaczego. Przepraszam też za mój głos, ale nagrywam to jak jestem chory i nagrywam to ostatkami sił, także no, wybaczcie. W każdym razie jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. I pamiętajcie, jeżeli podoba Wam się taki format, czyli Adam Łowca Okazji, czy tam Asasyn Łowca Okazji, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!